Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje wkrętaki izolowane firmy PRO. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój zestaw wkrętaków izolowanych firmy PRO. Tej firmy nie trzeba przedstawiać, ponieważ jest bardzo znana. Wkrętaki są w takiej oto kasecie. Kaseta jest po rantach ogumiona, dzięki czemu kaseta nam po prostu nie spadnie, nie przesunie się na danym podłożu. Bardzo fajne przesuwne otwarcie i zamknięcie. Rewelacja, sprawa, szybki dostęp do wkrętaków. W środku znajduje się 2, 4, 6, 8, 10, 11 wkrętaków plus uchwyt rączka. Powinny być jeszcze tutaj probówka, lecz gdzieś mi się tam pewnie w którejś skrzyni zawieruszyła, zapomniałem włożyć, ale mniejsza o to. Tak jak widzicie, wkrętaki izolowane, bardzo dobre wkrętaki. Jeżeli chodzi o parametry jakieś tam techniczne, to są wkrętaki do stosowania pod napięciem 1000 VAC oraz 1500 VDC. Do stosowania w niskich temperaturach lub wysokich od minus 25 do plus 50. Są wykonane ze stali CRV 6150, dodatkowo wzmocnione, dodatkowo antykorozyjne, o twardości 51-54 HRC, więc naprawdę nie są to jakieś tam miękkie wkrętaki, tylko w miarę naprawdę twarde i tak szybko się nie wyrabiają. Oczywiście posiadają normę 6900 IEC w standardzie. Bardzo łatwa wymiana jest grotów dzięki tym szybko uchwycie, ale to zaraz przedstawię. Oczywiście uchwyt jest antypoślizgowy. Numer katalogowy tego zestawu to jest WWWZ20 1350 bodajże. Bardzo fajny zestaw. Posiadam go już ponad rok. Używam go do różnego rodzaju skręcania, odkręcania i tak dalej i naprawdę nie ma z nim problemu. Nie widać jak na razie, żeby jakieś tam wkrętaki się bardzo powyrabiały. Oczywiście już ta ochronna politura się już dawno zjechała, lecz nie widać się naprawdę jakichś tam jeszcze bardzo dużych uszkodzeń.
W zestawie jest szybko złączka, szybko uchwyt, naprawdę bardzo fajny, naprawdę bardzo szybki. Zobaczcie, szybkie jednym klikiem automatycznie już odpowiedni grot siedzi na swoim miejscu. Możemy sobie śmiało odkręcać, dokręcać, nie ma z tym problemu. I szybka wymiana jest, naprawdę wystarczy tutaj zwolnić, taki dzyndzel jest. W środku jest sprężynka, zwalniamy blokadę, automatycznie śrubokręt sam nam wyskakuje i możemy sobie szybko zmienić na następny. Nie ma z tym problemu. I znowu zwolnienie, wyskakuje, wkładamy następny. Nie ma żadnego z tym. O, czekaj, żebym dobrze wsadził. O, jest. Nie ma z tym naprawdę problemu. Wszystko samo wyskakuje. O, ten coś jest mało wyrobiony jeszcze. Rzadko używany. Ponieważ jak są na początku ciężko chodzą, ale potem naprawdę, jak widzicie, nie ma z tym problemu. Pyk, samo wyskakuje. Naprawdę nie ma z tym żadnego problemu. Bardzo fajna rączka, bardzo fajnie się ją trzyma w ręce. Tak jak mówiłem, ogumiona jest, więc jest antypoślizg, nie ma z tym naprawdę problemu. Z naprawdę niezłą siłą można dokręcać dane śrubki. Nie niszczy się, po prostu to nie przekręca. Jeszcze nie udało mi się, żeby tutaj coś pękło lub coś się popsuło. Co mogę jeszcze powiedzieć o tych wkrętakach? W zestawie znajduje się kilka rodzajów, od trzech rodzajów płaskich po kilka rodzajów krzyżaków. Oczywiście są też torksy. Nie będę wymieniał, jakie są dokładne rozmiary. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, po prostu tam sobie znajdzie na stronie producenta lub na sklepie i tam wszystko w opisie jest opisane, jakie poszczególne groty są w zestawie. Koszt takiego zestawu to jest około 99 zł plus przesyłka. Można kupić taniej, można kupić drożej, chociaż ja taniej jeszcze nie widziałem, maksymalną tam cenę widziałem właśnie 99 zł. Moim zdaniem wkrętaki jak najbardziej spełniają swoją funkcję. Dzięki dużej kasecie są zawsze cały zestaw pod ręką, nie muszę mieć zawsze kilka śrubokrętów przy sobie. Czasami jest tak, że mam, przypuśćmy, kieszeń monterską i Biorę, przypuśćmy, potrzebny mi jest krzyżak, na przykład jeden krzyżak jest mi potrzebny, przypuśćmy płaski, czy tam torx i na przykład jeszcze mi jeden płaski. Montuję sobie jeden na zestawie, drugi mam zawsze, przypuśćmy, o tak zamontowane. Mam przy sobie w pasie, jak mi trzeba coś, po prostu zmieniam, wymieniam. Do montażu naprawdę bardzo fajna wygoda, nie muszę mieć kilka śrubokrętów naraz. Jeżeli ktoś z Was posiada taki zestaw lub ewentualnie podobny innej firmy, lecz na takiej samej zasadzie, to bardzo mile widziane komentarze. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał moich poprzednich filmików, to oczywiście zapraszam do obejrzenia. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, to bardzo zachęcam do kliknięcia tam na dole czerwonego przycisku, by być na bieżąco z moimi filmikami. Ja oczywiście zapraszam do mojego następnego odcinka, który będzie lada dzień. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!